Inicjatywa ewangelizacyjna nowa, którą podsunął papież Benedykt XVI, o nazwie Dziedziniec Pogan, rzeczywiście pod taką nazwą, nawiązującą do tego dziedzińca świątyni jerozolimskiej, rozpoczęła się w Europie w 2011 roku. Było to powierzone do organizowania i promowania księdzu kardynałowi Ravasiemu, przewodniczącemu Rady do Spraw Kultury w Watykanie. I pod taką nazwą funkcjonowało i myślę, że rzeczywiście pewne wątpliwości zaczęły powstawać nie tylko dopiero u nas w Polsce, dlatego że Włosi też używają słowa ludów, a nie pogan. Ja miałem zebranie duże pierwsze, kiedy zaczynaliśmy rok temu myśleć o dziedzińcu pogan w Warszawie z bardzo poważnymi ludźmi, którzy wyczuwają subtelności języka polskiego, także subtelności teologiczne. I się okazało, że jednak dość zgodnie i dość szybko doszliśmy do przekonania, że przy dzisiejszej konotacji słowa poganie w Polsce mogłoby to być dla niektórych niepojęte, czy nawet lekko obraźliwe. Wybraliśmy po długiej dyskusji, także to nie była moja decyzja, tylko ona była moją decyzją, ale szeroko konsultowaną. Wybraliśmy dziedziniec dialogu, czyli takie miejsce, w którym się prowadzi dialog ze współczesnymi poganami, w cudzysłowie, bo wiemy doskonale, że rozumienie pojęcia poganie w czasie, kiedy szedł do nich święty Paweł, było daleko inne niż to, co my dzisiaj nazywamy pogaństwem, czy co nazywamy poganami.